Zbigniew Michalski. Biegnę do ciebie. Biegnę do ciebie, leciutki jak liść, pędzony porywistym wiatrem. Z obolałą głową, ze oszołomionym sercem stawiam krok za krokiem, by dogonić marzenia. Biegnę poprzez gąszcz rozterek, klucze po drogach, bez szans poprawy losu. Kiedy trudno usłyszeć jakiekolwiek pikantne melodie przyszłości zapisane w gwiazdach. Biegnę między wersami, aby być zawsze na topie. Czytał Bogdan Dmowski.